I Patryk wymyślili w ogóle ten projekt, poszli z tym do pana burmistrza. Pan burmistrz wyraził zgodę na to, żeby ten projekt był realizowany i postanowiliśmy go realizować w trzech miejscach, w Rakoszycach, w Ciechowie i w Środzie Śląskiej. Dlaczego w tych trzech miejscach? Dlatego, że uważaliśmy, że Rakoszyce i Ciechów to są duże miejscowości i uda nam się zebrać taką grupę beneficjentów, a Środa Śląska oczywiście z tego powodu, że tutaj wszyscy pracujemy, Wiktor, Patrycjusz i ja i w związku z powyższym ta Środa jest nam też z tego tytułu bliska. No i oczywiście dużo osób ze Środy Śląskiej uczestniczy w tym projekcie, znacznie więcej niż z pozostałych miejscowości. I to tyle tytułem wstępu. Pozwolę sobie oddać głos panu burmistrzowi.
Witam Państwa, witam Panie i Panów i młodzież widzę, i seniorzy są. Bardzo się cieszę, że przedział wieku jest nieograniczony i pasja robieniem doskonałych zdjęć pod patronatem naszych tutaj kolegów, mieszkańców, a zarazem właściciela i redaktora, współredaktorów Rolanda. To jest wspaniała sprawa, że pieniądze, proszę Państwa, zostaną tutaj <laughs> na terenie naszej gminy, nie wyjdą poza. Ale to oczywiście żartem. Cieszę się, że poświęciliście Państwo tyle czasu i chcieliście podnieść swoje. Oczywiście ja wyraziłem zgodę, Rada Miejska swoją uchwałą zaakceptowała tą zgodę i przeznaczyła stosowne pieniążki na realizację tego programu. Ale cieszę się, że program znalazł zainteresowanie, że Państwo świadczycie o tym, że warto było i cieszę się, że jest wspaniały finał, który się kończy certyfikatem. Gratuluję każdemu z Państwa z osobna za udział i za tą pasję. Za życzliwość, bo jest ona, jak widzicie Państwo, w tym momencie ponad, że tak powiem, standardowa. Nawet nie wynika z układu współpracy naszej, ale może z własnej życzliwości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Patryku.
Państwo pozwolą, ja przygotowałem na piśmie z tego względu, żeby wyrazić jak gdyby tutaj podziękowanie dla Was wszystkich słowa. Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowna Pani Dyrektor, Szanowni uczestnicy naszych warsztatów, Szanowni rodzice i zaproszeni goście. Za tydzień zakończymy nasze zajęcia. Kurs zajęć dziennikarsko-fotoreporterskich był ważny dla nas wszystkich. Dla Was, kochani, stanowił on zdobycie podstaw o wiedzy i o trudach związanych z dziennikarstwem uprawianym w prasie lokalnej. Jednak najbardziej interesujące było poszerzenie wiedzy z zakresu fotografii, co widać na dzisiejszym otwarciu wystawy po Waszych rzetelnie wykonanych pracach. A one tutaj są.
Prasa lokalna, utrwalenie lokalnej rzeczywistości piórem i obiektywem wymaga odwagi, bowiem wszyscy znamy się tak z nazwiska, jak i z widzenia, czy przez naszych wspólnych znajomych. Jesteśmy w naszej małej ojczyźnie, naszej lokalnej społeczności. Podnoszę słowo naszej, co zawsze podkreślamy również z panem burmistrzem, robiąc wszystkie zadania inwestycyjne wykonujące, które mają służyć tutaj dla nas, dla lokalnej społeczności. Gdyż programy te piszemy dla was i dla waszego pożytku, wykorzystania wiedzy i umiejętności, których my doświadczamy na co dzień, a ich realizację umożliwiają nam pieniądze z programów Unii Europejskiej. Tę możliwość dzięki wsparciu burmistrzowi Środy Śląskiej, pani dyrektor Domu Kultury.